Karina Bosak, posłanka reprezentująca Konfederację, nie przestaje zaskakiwać swoją aktywnością zarówno w sferze politycznej, jak i w życiu prywatnym. Wraz z mężem Krzysztofem i trójką dzieci, Arturem Maksymilianem, Danielem Ksawerym oraz Emilią Marią, już wkrótce powita na świecie swoją czwartą pociechę. Ta ekscytująca nowina została ogłoszona przez Karina za pośrednictwem jej profilu na Instagramie, gdzie zamieściła również radosne zdjęcie rodziny. W poście opisała ich rodzinną podróż, podczas której postanowili odkrywać nowe miejsca. Tym razem podróżujemy na południe od Polski, kierując się tam, gdzie nas serca poniosą, gdzie odnajdziemy radość i które pozwalają nasze możliwości, pisała z entuzjazmem. Dziś odwiedzamy Słowację oraz Węgry. Cieszymy się i nabieramy sił. Ponadto Karina Bosak ekspresowo podzieliła się informacją, że ich rodzina wkrótce się powiększy. W te wakacje podjęliśmy decyzję o podróży w większym składzie, bo po nowym roku ostatecznie powiększymy nasz rodzinną ekipę. To właściwy moment, aby ogłosić tę radosną nowinę. Z niecierpliwością czekamy na nadchodzące zmiany, podkreśliła, wywołując lawinę gratulacji w komentarzach. Internauci nie szczędzili ciepłych słów, wspaniałego wypoczynku i gratulacje. Wszystkiego dobrego, gratulacje można było przeczytać pod jej postem. Karina Bosak jest także znana z wyrazistego stanowiska w kwestiach społecznych, zwłaszcza w kontekście aborcji. Otwierając się na temat swoich poglądów, stwierdziła: My, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, broniący prawa do życia, zależy nam na rzetelnym traktowaniu kobiet, ich potrzebach w okresie ciąży oraz w macierzyństwie. Kluczowe są lepsza jakość oraz dostępność opieki zdrowotnej, wsparcie psychologiczne i pomoc w opiece nad dziećmi, zwłaszcza gdy okazuje się, że mogą być one niepełnosprawne lub poważnie chore. W trzech latach obecności w Sejmie ochoczo dzieliła się także osobistymi doświadczeniami. Cała ta debata jest dla mnie niezwykle osobista. Jako matka trójki małych dzieci i kobieta, która rozpoczęła swoją kadencję kilka dni przed porodem, doskonale rozumiem niezwykłe poświęcenie, jakie wiąże się z macierzyństwem i jak często może być ono sprzeczne z innymi życiowymi planami. Zakończyła, podkreślając wagę wsparcia dla matek w społeczeństwie. Karina Bosak staje się nie tylko głosem politycznym, ale również postacią, która z odwagą dzieli się swoją historią, wnosząc wartościowe refleksje na temat macierzyństwa, życia rodzinnego i praw kobiet.